Jak i gdzie kupują Polacy? Czy sklepy wymuszają na nas, czy przystosowują się do naszych preferencji, gdzie chcemy robić zakupy spożywcze, ale nie tylko? O tym wszystkim za chwilę. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna, obiektywnie o biznesie, a ze mną w studio Wojciech Wojtowicz, analityk z Colliers. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy czas supermarketów i hipermarketów się skończył? To, co było w latach 90., że wszyscy cieszyliśmy się jadąc na te zakupy i mogliśmy kupić wszystko od bułek po sznurówki, krawaty, co tam jeszcze człowiek nie wymyślił.
Tak, w latach 90. było tak, że te hipermarkety, które się lokowały przede wszystkim wokół miasta, ściągały mieszkańców nie tylko właśnie z tych miast, ale też z otoczenia i były takimi miejscami spotkań. Szczególnie to było widać w tych centrach handlowych pierwszej, drugiej generacji, które, no tak jak pan mówi, powstawały w latach 90., 2000. Natomiast to powoli zaczęło się zmieniać. Pierwsze pytanie, które padło, było o tym, czy supermarkety się skończyły. Ja bym zadał trochę je inaczej. Czy dyskonty przejęły rolę supermarketów i czy przejęły też częściowo ich funkcje? Bo rozmawiamy tutaj o naszym badaniu, badaniu Colliers, które przeprowadziliśmy trochę w odpowiedzi na to, co pojawia się w mediach, jeśli chodzi o reklamy, o głośną, nie wiem jak to nazwać właściwie, konkurencyjną rywalizację między dwoma dużymi sieciami sklepów, jeśli możemy mówić nazwy.
No, omawia się, mówi się, że to jest wojna cenowa między Lidlem a Biedronką i to no, nie ma co ukrywać.
<laughs> Tak, tak. I te nazwy padają, Lidl i Biedronka, one się trochę pozycjonują jako takie dwa główne dyskonty w Polsce.
Można powiedzieć, że nawet jedyne z tych reklam by tak trochę wynikało.
Natomiast pytanie, czy to są jeszcze dyskonty, czy już jest to taka mieszanka funkcji dyskontu i supermarketu?
Mhm.
Bo gdybyśmy spojrzeli na definicję dyskontu taką historyczną i jak wyglądały pierwsze sklepy Biedronka, ale też na przykład jak próbowała wyglądać niedawno, kilka lat temu taka sieć Mere, która weszła do Polski, ona miała kapitał rosyjski, więc opuściła nasz kraj, no to ta charakterystyka dyskontu była trochę inna. Mieliśmy bardzo usystematyzowane sklepy, mieliśmy przewagę artykułów własnych, właściwie wyłącznie były artykuły marek własnych, natomiast Lidl i Biedronka zaczęły już parę ładnych lat temu zmieniać trochę swoją strategię. Pojawiały się artykuły markowe, pojawiały się też inne formaty sklepów, też inne lokalizacje, o czym pewnie będziemy mówić. I te dyskonty dzisiaj być może nie spełniają wszystkich definicji dyskontu znanej nam z takich encyklopedycznych wersji, natomiast są to...
No, zaczęło się też od tego, że to była taka sprzedaż prawie paletowa.
Tak, właśnie no to szczególnie tak zwany hard discount, tak? Czyli te sklepy, gdzie przeciskamy się między paletami, ale wyłącznie paletami, nie półkami.
Natomiast tak, jeśli chodzi o Lidle i Biedronki, no to one już nie do końca spełniają wszystkie definicje dyskontu i stają się trochę zbliżone do supermarketów. Te marki wciąż pozycjonują się jako dyskonty, natomiast no, z uwagi właśnie na charakterystykę produktów, też na marketing, też na kwestię tego, kto kupuje w tych sklepach, starają się dojść do grona szerszych odbiorców i stają się zbliżone do supermarketów.
No właśnie, to jak pan powiedział, kto kupuje w tych sklepach, to możemy powiedzieć, że to nadal jest jeszcze sklep, sieć, nieważne już która, tak? Dla pewnej grupy klientów. Ja mam wrażenie, że było tak, że kupować w Biedronce to tak, czy kupować w Lidlu, czy kupować w dyskoncie, żeby już nie wymieniać, no to było takim trochę, no nie było się czym chwalić, powiedzmy tak. A dzisiaj to już jest chyba takie normalne, że po prostu, no nie wiem, no to jest sklep osiedlowy, sklep niedaleko, chociaż do sklepów osiedlowych też to dojdziemy.
Tak, to się zmieniło. No właśnie, to jest sklep niedaleko i one, te sieci, ale nie tylko te dwie, oczywiście inne też, zaczęły trochę wypełniać naszą potrzebę takiej bliskości, w sensie bliskości zakupów i domu, ale też zakupów i miejsca pracy, zakupów i miejsca, gdzie spędzamy czas. No bo hipermarkety, o których mówiliśmy na początku, były takim miejscem, gdzie raz w tygodniu, przede wszystkim w weekend, jechaliśmy na ogromne zakupy dokładnie, samochodem, często z całą rodziną.
Jechaliśmy na ogromne zakupy.
To była też taka forma spędzania wolnego czasu. Te centra handlowe, które przy tych hipermarketach funkcjonowały, rozwijały się razem z potrzebami klientów. Czyli mieliśmy centra pierwszej generacji, gdzie był hipermarket i kilka sklepów. W odpowiedzi na potrzeby klientów zaczęły się pojawiać nowe funkcje, zaczęły się pojawiać nowe sklepy, funkcje też usługowe, gastronomiczne i nie była to tylko funkcja handlowa. No i w ten sposób ten rynek centrów handlowych rozwijał się. W przypadku dyskontów i supermarketów myślę, że oczywiście pandemia mogła mieć wpływ na to, że chcemy kupować bliżej domu, chcemy wyjść być może pieszo, być może rowerem, ale no też samochodem, tak, ale w bliskiej okolicy naszego otoczenia, dojechać, zrobić zakupy, te najbardziej potrzebne. Przecież nie zawsze musimy kupować duży sprzęt RTV, AGD, który gdzieś w tych hipermarketach czy w sklepach DIY jest. Te podstawowe produkty możemy kupić w sklepie mniejszym.
To jest taka szeroka definicja podstawowych produktów, no bo powiedzmy, to nie jest tylko masło, mleko, chleb, woda mineralna, kawa, herbata, no tylko tam zrobimy te wszystkie zakupy, które są potrzebne do normalnego funkcjonowania, bo i jest część z chemią domową, i jest z owocami, warzywami, no jakby...
Otóż to, dlatego dyskonty i supermarkety spokojnie wypełniają te nasze potrzeby, a jednocześnie są blisko, blisko nas.
Mhm.
I jeszcze wracając do pierwszego pytania, czyli czy supermarkety znikną? Ja myślę, że nie, i to pokazuje trochę nasze badanie, że tych supermarketów wciąż jest dużo.
Mhm.
Oczywiście jest rywalizacja między sieciami sklepów, natomiast ta rywalizacja między sieciami sklepów już nie da się jej podzielić na kategorie. To nie jest tylko rywalizacja dyskont versus dyskont czy supermarket versus supermarket. W te formaty przenikają się, hipermarkety i supermarkety również się przenikają.
Mhm.
Obserwujemy
Ale był taki moment, że hipermarkety, szczególnie hipermarkety, czy też część supermarketów zaczęło trochę znikać z mapy Polski. No bo było kilka takich sieci typu Jean, Tesco, które raczej właśnie funkcjonowało w super i hipermarketach.
dokładnie wyjście sieci Żan oznaczało przede wszystkim przejęcia przez inne sieci, natomiast faktycznie sieć Tesco, kiedy wyszła z Polski, to jej mniejsze lokalizacje przejęła sieć Netto, czyli sieć, no myślę, że supermarketów.
I wycofali się z...
Przynajmniej ta firma pozycjonuje się jako sieć raczej supermarketów niż dyskontów.
Mhm.
I faktycznie te mniejsze sklepy zostały przejęte przez sieć Netto, natomiast część z hipermarketów Tesco zostało zamkniętych. Widzieliśmy w ostatnich latach kilka funkcji, które zostały, znaczy kilka funkcji, na które te hipermarkety Tesco zostały przerobione, mówiąc tak potocznie. Czyli po pierwsze, oczywiście mamy do czynienia z innym hipermarketem, który zajął miejsce Tesco. No to jest oczywiste, wydaje się, hipermarket, sieć hipermarketów wycofuje się z Polski, wchodzi w jej miejsce nowa sieć, już istniejąca oczywiście na rynku. Drugim scenariuszem jest przejęcie przez sieć DIY i tutaj duży wpływ miała pandemia. Ten boom na zakupy DIY, który obserwowaliśmy w 2020 i 2021 roku, faktycznie spowodował, że wiele z lokalizacji, na przykład w Poznaniu w tym roku otwarto sklep DIY, który zajął miejsce dawnego sklepu Tesco przy ulicy Serbskiej, więc też obserwujemy taki trend. Natomiast to nie dotyczy tylko dużych miast.
Mhm.
Sklep DIY otworzył się na przykład w Starogardzie Gdańskim, gdzie funkcjonował hipermarket Tesco. A trzecim scenariuszem, też takim dość ważnym i myślę, że popularnym, natomiast jego efekty będziemy jeszcze obserwować kilka lat, jest przebudowa hipermarketów na parki handlowe. I tutaj trochę zataczamy koło i wracamy do dyskontów i supermarketów, ponieważ generalnie te przebudowy dawnych hipermarketów Tesco oczywiście wymagały dostosowania ich do nowych realiów, czyli potrzebujemy parkingu, te parkingi już częściowo były, no ale też park handlowy.
Ale nie potrzebujemy tak ogromnej powierzchni.
Park handlowy dokładnie nie wymaga tak ogromnej hali. Co się więc działo? No niektóre ściany były wyburzane i w miejsce tych wyburzanych ścian no po prostu powstawały miejsca parkingowe, natomiast hala była tak jakby cofana, no i powstawało na przykład kilka, kilkanaście sklepów pod szczególnie najemców dyskontowych.
Mhm.
No i takie lokalizacje, natomiast ogólnie parki handlowe są generalnie popularnym miejscem lokalizacji sklepów typu Lidl, Biedronka, Aldi, ale też innych supermarketów. No, wymaga to, znaczy jest to związane po prostu z dostosowaniem do potrzeb, z dostosowaniem do tej mniejszej powierzchni, która jest obecnie wymagana.
Mhm.
Zapytam jeszcze tak, czy widać, jeśli byśmy trochę porozmawiali o geografii Polski, czy widać także w jakichś miejscach bardziej rozwijają się te sieci dyskontowe, a w innych, nie wiem, mamy rynek lokalny, jakieś lokalne sieci polskie albo nawet mniejsze z udziałem zagranicznym?
Tak, kiedy pracowaliśmy nad naszą publikacją, to zmapowaliśmy nie tylko te sieci, które się pojawiły w naszym raporcie, natomiast sprawdzaliśmy też sieci lokalne, które gdzieś funkcjonują w różnych regionach Polski. I rzeczywiście jest tak, że na przykład mamy sklepy sieci Biedronka, które są rozsiane po Polsce i myślę, że mogę powiedzieć, że obserwując mapę Biedronek, jesteśmy w stanie ocenić gęstość zaludnienia Polski. Te Biedronki są tam po prostu, gdzie są Polacy. W przypadku Lidla i sieci Aldi, no tu mamy przewagę dużych miast. Prawie połowa, ponad 40% sklepów jest zlokalizowanych w 8 głównych aglomeracjach, a kolejne 40% w miastach powyżej 100 tysięcy. Natomiast jeśli chodzi o taką regionalizację sklepów, no to rzeczywiście widać też historię trochę, jak te sieci wchodziły do Polski. Czyli mamy sieć Netto, pochodzącą właśnie z krajów Europy Zachodniej, która zaczęła swoją ekspansję od Szczecina. No i kolejne sklepy pojawiały się właśnie zaczynając od zachodniopomorskiego, potem przez Wielkopolskę, no i kolejne regiony w stronę Polski Wschodniej. Trochę pomogło przejęcie sklepów Tesco, o których mówiłem, gdzie dzięki temu sieć Netto stała się trochę siecią ogólnokrajową.
Ogólną.
Tak, tak, dokładnie. W przypadku Aldi tu również pierwsze sklepy pojawiły się w Polsce 15 lat temu, w Polsce południowo-zachodniej. No i ta ekspansja też zaczynała się właśnie wzdłuż autostrady A4. No dzisiaj sklepy Aldi są właściwie w całej Polsce, natomiast widać tę regionalizację.
A to zapytam o Dino, bo to jest znowu stuprocentowo polski kapitał, bardzo wiele zagadek, ale też jeśli chodzi o to, jak ta firma się rozwija, ale też bardzo udany rozwój na rynku.
Tak, Dino pochodzi z Wielkopolski, z okolic Krotoszyna. No i tam były pierwsze sklepy i obserwując to, jak ta sieć się rozwijała, widzimy, że no tutaj geografia miała duży wpływ. Właściwie gdybyśmy przygotowali taką mapę, jak rok do roku rozwijała się sieć Dino, no to mamy kolejne kilometry od Krotoszyna, takie pierścienie, które zataczają kolejne kręgi, kolejne kilometry dalej. No dzisiaj jest to właściwie prawie cała Polska, z wyjątkiem Polski Wschodniej. No i tu przechodząc właśnie do tych sieci lokalnych, Polska Wschodnia trzyma się jeszcze sieciami lokalnymi. Gdybyśmy podzielili tą Polskę Wschodnią właśnie od północy do południa na takie paski, no to województwo podlaskie to jest sieć Arhelan. Nie jest to typowy dyskont czy supermarket, bo znajdziemy też tam sklepy lokalne, Także ta sieć trochę łączy formaty, natomiast jakby dominuje w województwie podlaskim i to też widać po mapach innych sklepów, innych sieci, że tam jeszcze nie ma Dino, tam jeszcze nie ma Netto, czy tam jeszcze nie ma sieci Aldi, przynajmniej nie w takiej skali jak w innych częściach Polski.
Mhm.
Na południe mamy Topaz, więc no tak, ta Polska Wschodnia jest właśnie jeszcze stoi lokalnymi sieciami.
To od razu zapytam przy tej okazji, bo powiedział pan, tam jeszcze nie ma. A czy strategią jest to, że te dyskonty rozbudowują swoje lokalizacje, kupują nieruchomość, stawiają na niej hale, czy przejmują właśnie jakieś lokalne sieci i dostosowują do swoich potrzeb?
Przede wszystkim mamy do czynienia z zakupami gruntów i budowie tam własnych hal dostosowanych do własnych potrzeb. Tu trochę ujawnia się cecha dyskontów, czyli takie ustandaryzowanie tych sklepów, usystematyzowanie tej sprzedaży. Mamy podobny układ alejek, podobnej wielkości działkę, podobny parking, podobną liczbę miejsc parkingowych.
Czyli takie copy-paste z innych już sprawdzonych lokalizacji.
Tak, aczkolwiek to się zmienia, to myślę, za chwilę możemy o tym powiedzieć, że to się powoli zmienia i dyskonty też szukają i supermarkety też szukają nowych lokalizacji.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o sklepy, znaczy o sieci dyskontowe i supermarketowe, które wchodzą do tych nowych lokalizacji, to tak przede wszystkim jest to zakup własnych działek. Natomiast oczywiście mamy też sieci, które szukają opcji franczyzowych i ostatnio pojawiły się informacje, że sieć Carrefour, no też to jest specyficzny rodzaj, bo to jest sieć, która ma zarówno hipermarkety, supermarkety, jak i też sklepy typu convenience, te małe sklepy.
Mhm.
Ona przenosi część sklepów właśnie na franczyzę. Także te modele są różne, natomiast dominującym jest model własnościowy, własność działki i własny obiekt.
Mhm. No dobrze, to porozmawiajmy trochę o tych dostosowaniach, bo to też przeglądając Państwa raport, ale też odwiedzając różne miasta w Polsce, zauważyłem, że wreszcie, i to nie tylko dotyczy supermarketów czy dyskontów, no ale miasta trochę wymusiły chyba na tym, żeby w momencie, kiedy jakaś firma zajmuje prestiżowe miejsce na rynku w Krakowie, we Wrocławiu, na Szerokiej w Gdańsku, no to musi się dostosować do architektury.
No tak, sieci szukają lokalizacji tam, gdzie są ludzie. To jest oczywista rzecz, a w miastach, szczególnie w dzielnicach gęsto zaludnionych, no tych lokalizacji nie ma zbyt wiele. W efekcie nie ma możliwości, dokładnie, a nawet jeśli by była taka możliwość, to myślę, że byłoby to wykorzystanie dość mocno nieefektywne do takiej działki, szczególnie w centrach miast.
Nie ma możliwości kupić działki.
I z tego powodu sieci szukają też możliwych lokalizacji właśnie w budynkach mieszkalnych, w kamienicach, po prostu w gęstej zabudowie.
Mhm.
W efekcie obserwujemy, że na przykład sieć Biedronka wprowadziła format mini w Warszawie w jednym z biurowców. Lokal był mniejszy, natomiast no, ruch potencjalny ruch klientów był duży, więc Biedronka dostosowała się i swój sklep uruchomiła po prostu w mniejszym formacie. Zresztą sieci Lidl, sieci Aldi, no tak jak mówiliśmy, centra miast są atrakcyjną lokalizacją, tam jest duży ruch pieszy. Trochę inny, mamy do czynienia z innymi grupami odbiorców, no bo nie przyjedziemy tam samochodem i nie zrobimy tam zakupów na kilka dni, natomiast wciąż zaletą jest ten duży ruch pieszy. No i tak, gdybyśmy przeszli przez mapę Polski, to w centrum Szczecina, w biurowcu Posejdon mamy sklep Lidl, który jest właściwie przy jednym z głównych skrzyżowań w mieście. W Warszawie przy ulicy Nowy Świat, jedna z bardziej prestiżowych lokalizacji, mamy sklep sieci Biedronka. O ile jeszcze parę lat temu byłyby głosy, że no jest to trochę najemca być może urągający tej przestrzeni, tak dzisiaj jest to no niczym niezwykłym. No w Krakowie na rynku mamy sklep Biedronki, w Gdańsku właśnie na Starym Mieście mamy nowo powstały sklep Aldi, który znajduje się zresztą blisko centrum handlowego, obok w którym jest sklep Netto i te sklepy dobrze się odnajdują w takich centralnych lokalizacjach.
Mhm. Mhm. No dobrze, to jeszcze już pan wspomniał o jednym takim, ale na tym wszystkim, czy obok tego wszystkiego, no mamy te sklepy osiedlowe, w których okazuje się, że przewodzi sieć Żabka.
No tak, i
Czy to jest nisza jakaś?
zgodnie z różnymi badaniami, które obserwowaliśmy w ostatnich latach, liczba sklepów osiedlowych generalnie w Polsce zmniejsza się, a jednocześnie no, Żabka rośnie w siłę. Żabka to już jest ponad 10 tysięcy placówek i no, gdybyśmy uwzględnili ją w badaniu, to byłaby największa sieć w Polsce.
Powiedzmy, że chyba trzy sieci dyskontowe trzeba by sumować, żeby mniej więcej miały tyle samo, tak?
Tak, bo Biedronka to jest 3600 lokalizacji, Dino 2,5 tysiąca, Lidl no teraz około 900, więc rzeczywiście nawet 4 myślę, żeby trzeba było gdzieś sumować tutaj.
Mhm.
Ale faktycznie ta Żabka, no Żabka wypełnia tą rolę lokalności. Jesteśmy w stanie wyjść z domu, zrobić szybkie zakupy. Pojawiają się różne opinie. Być może niektórzy uważają, że jest zbyt droga i z tego powodu wybierają inny sklep, natomiast wciąż ta potrzeba lokalności, tego, że ten sklep jest bardzo blisko domu, daje przewagę nad dyskontami i nad supermarketami.
Mhm.
Dlatego też dyskonty starają się dogęszczać swoją sieć sklepów i to bardzo obserwujemy.
Znaczy, tutaj wszedł na ten rynek trochę Carrefour, tak? Z takim tym Carrefour Express, czyli no też małym.
Tak. No, rzeczywiście Carrefour próbuje, te sklepy funkcjonują, chociaż w ostatnich dniach widziałem też informację o tym, że ta liczba już nie rośnie, tak jak, no przynajmniej nie jest ten wzrost porównywalny z wzrostem liczby sklepów sieci Żabka.
Mhm.
Natomiast tak, próbuje, no sieci zauważają tą niszę i próbują w to wejść, natomiast pytanie, czy Żabka nie ma już na tyle dominującej pozycji też świadomości Polaków. Tutaj badań nie robiliśmy, no ale myślę, Możemy wszyscy stwierdzić, że ten sklep stał się tak jakby symbolem tego sklepu osiedlowego, być może trochę wypierając te lokalne sklepy, które funkcjonowały wcześniej.
No, szczególnie jeśli chodzi o duże miasta, no bo to chociaż w mniejszych miejscowościach coraz też popularniejsze.
Tak. No właśnie kiedy przygotowywaliśmy naszą analizę, też trochę spojrzeliśmy na te sklepy sieci Żabka i rzeczywiście jest tak, że w mniejszych miejscowościach one się coraz częściej pojawiają, że to już nie są tylko duże miasta jak na początkowo, natomiast no, miasta nawet poniżej 50 tysięcy mieszkańców też coraz więcej Żabek tam powstaje.
A proszę powiedzieć, jaka będzie przyszłość handlu? Przede wszystkim właśnie takiego codziennego. Bo tutaj się mówiło o tym, że internet może zrewolucjonizować, no ale jednak pomimo, że od kilku lat różne sieci wprowadzają zakupy przez internet, że mamy supermarkety tylko internetowe z takimi podstawowymi spożywczymi czy chemii domowej, takich podstawowych rzeczy, no to wydaje się, że jednak te sieci rozbudowują się i mają się dobrze cały czas.
Tak, pandemia miała spowodować rewolucję, a myślę, że idziemy jednak w stronę trochę ewolucji, <laughs> czyli mieliśmy tymczasowy boom rzeczywiście na sklepy, w tym sklepy internetowe, tak, te wyłącznie internetowe, chociaż w ostatnich miesiącach obserwowaliśmy wyjście z Polski sieci Barbora, znaczy to jest sieć kapitałowa powiązana ze znaną w Polsce Stokrotką, funkcjonująca w krajach bałtyckich. Oni próbowali wejść do Polski przy okazji pandemii, funkcjonowali w kilku miastach, natomiast zdecydowali się opuścić nasz rynek.
Mhm.
I myślę, że idziemy trochę w stronę właśnie ewolucji. Łączymy formaty tradycyjne z formatem internetowym. Już nie, co prawda będą funkcjonować oczywiście osobni operatorzy, którzy są tylko operatorami online, natomiast no, coraz większy nacisk widzimy na funkcjonowanie sklepów, tradycyjnych, które po prostu jako dodatkową usługę oferują sprzedaż online. Zresztą myślę, że większość sieci, o których tu dzisiaj mówiliśmy, ma taką funkcję sprzedaży online, czy to w postaci szybkich dostaw jak Żabka, czy to w postaci sklepów online z jakimś dodatkowym asortymentem jak Biedronka, Lidl.
Mhm.
No jeszcze sieć Aldi, z tego co wiem, nie zdecydowała się na podobny ruch, natomiast widzimy ten trend i to się powoli zmienia.
Mhm. A samoobsługa?
Tu myślę, że
Polacy to polubili?
tak, znaczy na pewno Polacy lubią innowacje. To trzeba przyznać. Na pewno jesteśmy bardziej nowocześni niż na przykład nasi sąsiedzi Niemcy. I myślę, że rozwiązania, które są testowane dzisiaj, czy to w Stanach, czy w Wielkiej Brytanii, mogą w Polsce zostać przyjęte z entuzjazmem, ponieważ no, widzimy kasy samoobsługowe, które funkcjonują już w większości sieci tych dyskontowych czy wel supermarketów. Natomiast no, w Wielkiej Brytanii testowane są już dalsze że tak powiem, etapy automatyzacji, czyli coś, co tylko w Polsce w dużych miastach funkcjonuje w wybranych sklepach sieci Żabka, czyli taki całkowicie autonomiczny sklep bez kasjera. W Wielkiej Brytanii to już jest testowane w formacie dyskontu supermarketu, na przykład sieć Aldi czy Amazon, który w Wielkiej Brytanii ma też swoje sklepy spożywcze, posiada tam sklepy całkowicie autonomiczne. Z tego, co widziałem na żywo jeden z tych sklepów właśnie sieci Aldi, wygląda to w ten sposób, że tam jeszcze był pracownik, który po prostu kontrolował, nadzorował to, co się dzieje. Natomiast no, dla takich sklepów na pewno to jest korzyść pod kątem zatrudniania pracowników, czy też godzin funkcjonowania, no bo tak jak niektóre te sklepy sieci Żabka są obecnie całodobowe i być może to jest przyszłość polskiego handlu.
Tak, tak. I nie ma problemu z zakazami handlu w niedzielę i święta i wszystkie inne rzeczy.
Dokładnie.
Panie Wojciechu, serdecznie dziękuję za rozmowę i przybliżenie nam tego, jak wygląda polski rynek, jeśli chodzi o sprzedaż i o działanie na nich różnych supermarketów i dyskontów.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Wojciech Wojtowicz, analityk Colliers, a rozmawiał Szymon Glonek.